Dzień dobry, witamy na targu w Starachowicach. Dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę. Zapraszam do oglądania Zbyszka Świat Gołębi. Dzień dobry, taki Dominikan to drogi.
Dzień. Nie, dziesięć złotych. Dzisiaj promocyjnie także.
Dzisiaj, no w Starachowicach zawsze jest promocyjnie, to, to jest samczyk, samiczka?
Nie, po dziesięć. Samiczka.
Samiczka. A murzynek?
Samiec. Też dziesięć złotych może pójść za dziesięć.
Też, to proszę, pocztusy, bo szpaczki.
Pocztos też po dziesięć złotych. Dzisiaj po dziesięć złotych.
Dobrze, dobrze. To tego, tego, za tego szpaczka to już zapłacę, to ja już dziesięć złotych daję, za tego szpaczka tego.
A, to parze.
A muszę całą parę wziąć?
Tak, tak.
Aha, aha, dobrze, dobrze. A Budapeszty?
Budapeszty od pięćdziesięciu złotych, trzydzieści, po piętnaście.
A pięćdziesiąt złotych to który? Jakby może...
pięćdziesiąt złotych ten.
Ja kupiłem tam to.
Ten?
Mam dwie to piękne są.
A.
I to nie są bardziej.
A winerki te białe?
Winerki po piętnaście złotych. Tiplerek za dyszkę.
Tiplerek to jest tutaj, te siwy, siwy, siwy z, z, taką, z taką zapinką zieloną, tak?
Siwy, tak, siwy. Samiec, tak. Tak, tak.
Super. O, jeszcze, jeszcze my nie przeszli, pokazali królika, bo jeszcze tu królik. A królik ile?
sześćdziesiąt złotych.
sześćdziesiąt złotych taki królik. Zapraszamy tylko do Starachowic. Dzień dobry, taki duży królik, ten czarny to
Samiec.
samiec, drogi bardzo.
dziewięćdziesiąt.
dziewięćdziesiąt złotych. A te z boku, obok niej po, po sto złotych samica, proszę bardzo.
Samiec.
Dziękuję bardzo.
Ry, Rysi miałem swego czasu tak samo.
Dzień dobry, taki pawiczek drogi.
czterdzieści złotych jest parka.
Parka pawików.
Tak.
czterdzieści złotych parka, czy po...
Tak, parka. czterdzieści złotych.
O, to te promocja. A bocianek?
Bocianek dyszkę.
I został nam co to ten taki czerwony?
Lewek egipski maściuszka.
Newek egipski i masiusz. Masiuszka ile?
Po trzy dychy.
Po trzy dychy. Dobrze, dziękuję.
Ile za tego wydma?
dwadzieścia.
To samiczka jest?
Tak, młode.
A te kremeczki to po ile? To jest para parzysta?
Po dwie dychy.
Po dwadzieścia złotych takie kremeczki.
Oba samice.
Oba, a samczyki.
Tak.
I zostały tam winery te białe?
Tak.
To jest para też?
Pary są.
Pary są, aha.
I co? I zostały nam te czarne ogony,
Sztauzy Budapeszt.
sztausy. Ile od sztuki?
Po piętnaście.
Po piętnaście. A murzyny?
Może nie po dychu.
Jaś, jaśniaki?
Nie, srebrniaki, perłowe.
Srebrniaki perłowe. Ale ten z czerwonymi oprawkami, no, Stranzygier.
To jest tranzygier.
To jest pojedynczy?
Tak.
Drogi?
Dycha.
O proszę, to tylko, tylko w Starachowice. Dziękuję bardzo.
Jest?
Tu nie ma właściciela, ale wiem, że Budapeszty po dwie dychy, srebrniaki po trzy dychy. Dzień dobry, kremeczka po ile?
Dobry. dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć złotych. Patrzyłem w Bodzentynie, jak panu znikają te białe.
No poszły już.
Cena promocyjna była.
Tak. Jeszcze dwa zostały.
Jeszcze dwa zostały, proszę bardzo. No to jeszcze może dzisiaj ktoś się znajdzie. A te po ile są te?
Kopiate po trzydzieści złotych.
Po, po trzydzieści złotych karpiate, a te
Białe po trzydzieści. Czarne po dziesięć. Całe białe po pięć, a boki po piętnaście.
boki po piętnaście. O, dziękuję bardzo.
Tak, właśnie. Ciepło.
Tu nie ma nikogo.
No ciepło. I tak mi się nie chciało wychodzić, ale mówię, chodź, pojedziemy, popatrzymy troszkę.
Po ile te winerki?
Te? trzydzieści złotych.
Sztuka?
No, cześć. Nie, to jakby się kolejka nie ustawiła, to by może pójść po piętnaście, ale kolejka nie.
Dzień dobry, ile od sztuki to u pana?
Zależy no, po dwie dyszki przeważnie.
Po dwie, po dwadzieścia złotych to.
Mirek dzisiaj mi wyciągnęło dzisiaj od października
Dziękuję. Winery po cztery dychy.
I do domu? Kormię te gąski.
Dzień dobry.
Ale to są obie samice.
No, obydwie samiczki, to nie jest para.
Ale tu już facet się pytał, powiedział, że para. Mówię, starszy facet i cyganie.
A to no, są ludzie, co się znają, no są ludzie, co się znają.
No ale to dlaczego?
Ale po trzy dychy gąski, to powiem panu, że tamten poprzednik, co tu te gąski prezentował, to sprzedał ich za półtora stówy tu. No nie wiem, czym, czym oni się różnią. A ile ten, ten rzeszowski, taki potężny?
Siedzi ten facet w samochodzie.
O, no to nie, nie, nie pytałem się o tego rzeszowskiego wcześniej. No ale nic, to, te, na, te na pewno.
Filmuj, filmuj tę paczkę, filmuj tę paczkę, będzie na YouTubie.
Nie, będzie, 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 będzie to. No nic, rzeszowskiego nie, nie, nie powiemy.
Przychodzą i mówią, że w internecie to puściłem na O L X-ach.
No właśnie o to chodzi.
Sesja, sesja była zdjęciowa.
O, o, będzie, będzie. Bo to Maściuszek. Maściuszek jest fajny, bo tam ostatnio była krytyka, bo to nie był Maściuszek w Bodzentynie, coś tam, coś tam. Ten Maściuszek czerwony, ile?
dwieście.
O proszę, proszę zobaczyć. Eee, został nam
Dereszka,
Deresz, Deresz i,
samiczka,
i Budapesztka, tak?
samiczka.
Budapesztka. Dereszka,
osiemdziesiąt do zapłacenia.
a Budapesztka?
piętnaście.
Budapesztka piętnaście. O, super. O, proszę zobaczyć. O, fajnie. Dziękuję ślicznie. Dzień dobry, to jest jeden Budapeszt, tak?
Tak, jeden.
To jest porciaty drogi.
trzydzieści złotych.
Murzynek.
dziesięć, samica.
A pozostałe?
Proszę?
Pozostałe?
Po dwadzieścia.
Po dwadzieścia złotych.
Zostały po dwie dychy pewniaki.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry, taki Arden to ile? Drogi bardzo?
Tego pana pytać.
Taki Arden to drogi?
Drogi, pięć złotych, kurwa, drogi jak piero.
O, widzi pan, to promocja i to ogromna. I on obrączkę ma.
A ja. Podruba.
O, widać, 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 no. A pozostałe to pocztusy fajne, bo takie...
Te po dwa złote. Tak.
Do rosołu na jutro.
Do rosołu. Dodatek do rosołu. Do flaku będzie rzucony.
Nie, no zobaczymy, no może tego płowego pstrego wezmę. No ze względu na to, że pan jest zawsze miły. O, teraz jeszcze mi zdradzi tego, tego Be, Maściów, Belg, Brodawczak.
Ten ładny.
Tak, brodawczak. Ile taki brodawczak? To jest taki pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Samczyk to został?
Samczyk.
Mhm. Nie, tak poważnie, te, te pocztowe po pięć złotych?
To więc.
No to promocja i to ogromna.
To nawet nie chcą dać.
To jest na, na, nawet nie chcą dać po pięć złotych, o to chodzi. A tu krymeczki ile?
Po dychu.
Po dychu. Kurde, to też. A na dole takie bieluśkie, bielusieńkie. A te bieluśkie, bielusieńkie?
Po dychu.
Te białe też po dychu? Kurde. No to tylko, tylko, tylko przyjeżdżać do tego. Bielutkie po dziesięć złotych. Super, dziękuję. Ten krymeczek, ten krymeczek kupiony, ale
Dwie dychy chyba mówił. Pasiata to do, do sprzedania dyszkę, ta perówka i tamte po, dysz, po, po te troje po dyszce, samica srebrniaczka dwie dychy.
a, a te dwie dychy, a tygryska też dycha?
Proszę? Też dychę, tak.
Tygryska też dycha.
Pojedziemy już do domu.
Mhm, dziękuję bardzo. Para krymków cztery dychy. Murzyny po dychu. Gdzie ta czajeczka się schowała? Jak ja ją przyjechałem, przyszłem. O, już, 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 wyjdź, wyjdź, wyjdź. Śliczna damo, wyjdź tu na... O, jest czajeczka, jest, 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 jest. Jest, ona jest porciata. Bo to nie widać tak, o. Ale akurat i nie droga, i nie, i nie droga.
Z, tam, z tamtej strony tam.
O, teraz ją widać na pierwszym planie. Ile taka czajeczka?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Boczek,
Bosek też dwadzieścia.
pawiczek, czy para pawików?
To jest dwie samice po piętnaście.
Po piętnaście złotych. Zostały nam srebrniaki.
A jest dwa samczyki za dwadzieścia i za trzydzieści.
No, super. No to są Budapeszty porciate. Ile od sztuki? dwadzieścia złotych. Proszę, ładne porciate Budapeszty. dwadzieścia złotych. Zapraszamy do Bodzenty, do Starachowic, przepraszam, bo już w każdą sobotę na ulicy Targowej dziewięć, bo jest, było troszkę zapytań, to już teraz wiemy. Targowa dziewięć, Starachowice, co sobota. No. Dzień dobry, witam. Tu widzę, że masz dużo szpaczków, o takie super kolory.
No. Pitbulle.
Pitbulle, te szpaki, te dwa.
Te dwa.
A to jakieś słowackie obrączki, czy jakieś? Co to ma? Co?
Nie, te to nasze, śląskie.
Śląskie obrączki. Śląskie. A te połowę pstre?
Andrzej, rozmień mi kurwa dwadzieścia.
pięćdziesiąt złotych.
Połowę stra ile od sztuki?
Rozumiem.
Cztery dychy.
Cztery dychy.
Ta samica pięćdziesiąt, płowo.
Połowa pięćdziesiąt złotych. Ładne kolory.
Te grochowe, a tamte to są też po pięćdziesiąt złotych samica.
O, dziękuję bardzo.
Samice są czerwone, samce czarne.
Dzień dobry, dotarłem do Was, bo tu macie super maściuchy. Nie maściuchy, tylko widymy. Kurde, co mi się, kurde. Muszę drinka strzelić. <laughs> Widymy, widymy, widymy.
Na taką pogodę.
To są dwie parki, tak?
Tak.
Ile taka parka? Bo tych czarnych, tak?
sto dwadzieścia złotych. Czerwone są samice, czarne samce.
A, czarne samce. I zostało nam to czerwone, takie bordowe.
Maściuszek siedemdziesiąt złotych.
Maściuszek to jest siedemdziesiąt złotych.
Samiec.
A tu z prawej strony te rude takie ciemne,
Same samice podbródki.
same samice. Ile od sztuki?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych podbródki. A tu są samczyki, te czarno-białolota.
Tak, tak.
I też pięćdziesiąt złotych sztuka.
Tak.
A tu mamy kariery.
Karier.
To są dwie pary i jedna para.
Jedna para siwych i samiec.
I samiec wolny czarny. Ile za taką parę?
siedemdziesiąt złotych sztuka.
siedemdziesiąt.
A te to już nie wiem.
Aha. O. Dzisiaj poszło coś? Dzień... Nie? Kurde, to niedobrze. To kiepski, kiepski, kiepski. To jutro gdzie? Bodzentyn czy Opatów? Bodzentyn, bliżej, nie? No.
Pogoda poprawi się, ruszy dalej.
Nie no, aby deszczu nie było, to... Ile taki zamojski?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. Tu jest pocztus jakiś czerwony. Yy, I
Czerwony, a piętnaście.
piętnaście, a tu ten czarny, to co to jest?
To jest Tipler.
Tiplerek.
Tak jest. Też dwadzieścia złotych.
Tiplerek drogi. Ten tiplerek czarny dwadzieścia złotych i został nam najdroższy.
Teraz samczyk pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt za takiego deresza trzeba zapłacić. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, taka para wywrotek to ile?
sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych. A karier biały?
Stówka.
Budapeszty?
Po dychu.
Podychu. I tu białogłówki to są?
Tak.
W parze?
Parze.
Bardzo drogie?
czterdzieści.
czterdzieści złotych. I zostało nam?
Tiplery.
Proszę zdjęcie temu panu zrobić.
Nie, nie można twarzy, nie można, nie można, nie można.
Będzie na YouTubie.
Nie, no mo- mogę.
Byłem na Bodzentynie.
No.
Widziałeś się?
Za dwadzieścia złotych to tak. Toczyłem się tak trochę.
<laughs> Co ty mówisz?
Co to masz tych dominikanów czarnych?
Dobrze, ale, ale nie powiedziałeś, ile, ile te tiplery od, od sztuki.
Która ta samica jest?
Po dychu.
Tak, tak.
O, dzień dobry, taki kremeczek.
dwadzieścia złotych.
Para neweczek płowych, boki osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt.
A, a, a tu jest ten czarny, siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt.
Super, dziękuję bardzo. Poszło coś dzisiaj? No to fajnie, no bo tam jednego.
Drugi wraca.
<laughs> O. Tutaj bocianki ile od sztuki?
Proszę?
Te bocianki ile od sztuki?
piętnaście i dwadzieścia.
Dwa, ta połowa dwadzieścia, tak?
Tak.
A ta biała, ta biała?
A winery cztery dychy, para. Cztery dyszki, łapcia.
Winery cztery dychy para. Aha. I bocianka biała została, e, znaczy nie, i zostały nam te sroczki.
Sroki. No.
Sroczki.
Po dwie i pół dychy.
To jest para?
Tak, dwie samice, nie, dwie samice.
Dwie samice sroczki. Dwie i pół dychy. No.
A no co zrobisz? No przechyla się, o.
Kto? Ty. Tak, kto?
A co cię, a co ci to przeszkadza?
Kto?
Nikogo.
No. Tak, dziękuję ślicznie.
Pierdol.
To, to, to są co?
Dwa, cztery, sześć, sześć zadycha. Po przecenie.
Aha, i pocztus też zadycha.
Tak, pocztowe to. Nie wolno kamerować.
Nie, to chodzi o to, że, że sfilmował.
A tam słuchaj, co ci tam pierdol.
Dzień dobry, takie drogie takie kogutki? sto złotych, ale potężne, same, same duże koguty. Same duże. Tak, tak.
Na targu są droższe?
Super. No i są i stuwa, i powiem szczerze, no od pięć dych, tak wyż. Od pięć do stówy, tak, takie koguty są. Przeważnie. O, dziękuję bardzo.
Dzisiaj. Takiego?
Tak, tak.
Rękę tu odsuń, nie widać.
O, widzisz, o, fajnie, fajnie. A teraz porciaty. O, właśnie, to jest to. To jest to. Budapeszt porciaty. Drogi taki Budapeszt?
trzydzieści złotych.
Czy to jest samczyk, samiczka?
Samczyk.
Samczyk. Dużo masz tych, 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 tych takich porciatów.
No, zaraz ci czekaj, drugiego weźmie.
A nie, bo to jeszcze z tych zamojskich mówili, żeby, żeby pokazać, bo u nas, o proszę. To jest samiczka.
To jest samiczka.
O. A to porciata fajnie, no właśnie. I ona też trzy dychy, czy?
Trzy dychy.
Trzy dychy. Aha.
Deresza też? Trzeba pokazać.
Deresza. Jakbyś miał deresza, to bardzo proszę.
No jest, bo to kumpel se kupił, ale go zaprezentujemy.
No. Deresz.
Deresz samczyk.
Samczyk. No bo tam pięć dych ostatnio, co, co patrzyłem, to dwadzieścia złotych taki deresz.
sto dwadzieścia złotych, tak. sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia. O!
Tak, bo, bo to jest Węgier, główka.
A o, o, o. A, główka, bo to jest, to jest podstawa.
Tak, węgierski.
Węgierski.
Tak.
sto dwadzieścia trzeba wyłożyć. No właśnie, trzeba się, trzeba się znać.
Samczyk. dwudziesty drugi rok.
O, super. Dziękuję bardzo, o to chodzi. A to teraz, to, to teraz lot tych, yy, to są yy, zamojskie.
Za... Zamojskie. Tak.
A, ale patrz, tu jest jeden czubaty, tak?
To jest wywrotek polski.
Wywrotek. Mhm. I te zamojskie teraz już jaszcząb się nie bije? Chodzą normalnie w głowę?
Bije.
Jest? Jest znowu, kurczę, na naszym terenie.
Jest. Jest i bije. Zamojskie.
Dobrze, dobrze, to dzięki.
No. No. Pokazać ci jednego tak wziąć? O.
No można, można by było zobaczyć jak... O, super. Taki rudawo-czerwony, tak?
Tak.
I co to jest?
To jest samczyk.
Samczyk.
Wiedeńskich nie ma.
Nie.
O, super. Drogi?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych trzeba takiego zapłacić.
Słucham?
No.
No.
Dobrze, dziękuję ślicznie. Dzień dobry, taki yy, to jest nie tygrys, tylko mulemans.
Tak.
Drogi?
I trzydzieści złotych.
trzydzieści złotych za takiego trzeba wyłożyć. Pocztusy po ile?
No tak, od piętnastu złotych, po piętnaście złotych.
A, a te czerwone pstre i czerwone to że po trzydzieści.
Też po trzydzieści. Tak.
A tu denty czubaty, co to?
To jest garłacz.
Garłacz, no.
Tak, samiec.
I, z, i to dwadzieścia złotych.
dwadzieścia.
I to w Wiszwance zostały nam, to czarno-białe lotka, białe ogony.
Tak, tak. No, tak, tak. Taki samiec.
Jest para?
To, to w parze są.
Drogie?
trzydzieści złotych para.
trzydzieści złotych. I
No i tutaj te, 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 tak podwozie, no.
to jest para, no, para parzysta.
Tak, tak. Perukarze. sześćdziesiąt.
sześćdziesiąt złotych para parzysta perukarzy. O, dziękuję bardzo.
Wiedeński to ile u ciebie?
siedemdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt złotych taki wiedeński. A pozostałe?
Po pół stówki.
Po pół stówki.
Fundamenty my skończyli.
Ale nie zjeżdżota, nie, no tam ci ta.
Co tam, panie Marku?
Teraz to tak, co dwa dni my je, wiesz.
No, co dwa dni zjeżdżota.
A jak będzie tego, to już cały tydzień, nie? Tam będziemy siedzieli.
No.
To co ja...
Później w Brodach.
A żebyś wiedział,
No tak.
Będzie blisko.
Tutaj.
A no, robić trzeba. Tak. Tu na miejscu, czy wyjazd, czy tu, czy tu, nie wyjeździmy, ale...
Tu są od siedemdziesięciu do, do stówki, tak?
Tak.
Od siedemdziesięciu do stówki. To Mariusz, to jest właśnie kolega jest z Bodzentyna. Znasz go? To są jego gołąbki. Na pewno. Bo on cię zna, no to już. A
No pozycyjnie jutro będą.
to będą, może pojedzie. A te, a te ile?
A te to oddychu do pięćdziesięciu.
O,
Ale chujowo ciapa.
o,
A no, gumioki trzeba było założyć, pasowało.
o.
Nagrywasz?
Nagrywam, no.
O, jest i Bartek. Bartek, ile te cepelki?
Cepelki? A dlatego Mariusza, no,
Bartek?
od siedemdziesięciu do stu. No.
No, tak jak mówiłem.
Także tak jak mówił, od siedemdziesięciu do stu.
No, no, tak.
Ja żem tu kupił samiczkę dwa tygodnie temu wiedeńską.
Dobrze. Dziękuję za subskrypcję, za łapki w górę. Zapraszam jutro do Opatowa.
A duży tam jest, bo kiedyś jak tam byłem, to tam było kurwa trzy klocki.
Do usłyszenia. Wie, wie, większy niż Bodzentyn.
Ale to, ale to, nie, bo kiedyś tam bardzo nie było.
Dookoła cały, ani przejść.
Ale tam dwa lata chyba temu byłem.
A, mówię, że jest, naprawdę jest duży.